No i co? Kolejny wywiad z Wiolą.
Kolejny wywiad w zupełnie innej energii, energii tanecznej, energii ruchu, bo ruch to życie.
Tym razem. Zapraszamy Was na spotkanie z Wiolą w ramach przedstawiania prelegentów 9. Konwentu Otwartego Serca Odrodzenie. Tym razem to już trzecie spotkanie, bo Wiola ma kilka wystąpień na konwencie, każde inne. I tym razem będzie taniec piękny, kobiecy. Powiedz nam coś jeszcze.
Będzie taniec życia. A tak o sobie. Ja się nazywam Wioletta Ewa Tuchowska, dla tych, którzy widzą mnie po raz pierwszy. Używałam też wiele lat takiego imienia duchowego Wella i też niektórzy pod nim mnie znają. Jestem psycholożką, jestem parapsycholożką, jestem tańczącą z ducha, jak to się ładnie mówi. Jestem artystyczną duszą, bo moim pierwszym wykształceniem jest wykształcenie plastyczne. Pracowałam też jako dziennikarka. Mam dość długą ścieżkę, naprawdę w tej chwili, tak jak sobie liczę, to się zaczęło mniej więcej w 18 roku mojego życia, więc trwa już kilkadziesiąt lat i też od kilkudziesięciu lat wspieram ludzi w podróży. W tej podróży do siebie, w poznaniu siebie, w tym, żeby być szczęśliwym w swoim życiu. Różnymi sposobami. I wśród tych sposobów, jako nauczycielka tantry, pracując i z mężczyznami, i z kobietami, i indywidualnie, i warsztatowo, i stacjonarnie, i w miejscach mocy, wielokrotnie odkryłam, że nieraz jest taki problem, który gdzieś siedzi w człowieku bardzo, bardzo głęboko. On jest tak zakorzeniony, tak głęboko osadzony i tak trudny do wydobycia, że trzeba poświęcić i dać mu bardzo wiele czasu, wiele uwagi, wiele sesji. Ale jeżeli tą osobę zachęci się do aktywności artystycznej, można powiedzieć współczesnym językiem art terapeutycznej, czyli do tego, żeby wytańczył to, wyśpiewał to, to to idzie zdecydowanie dużo lepiej. I te same problemy, które były traumą czy karmą wielopokoleniową, po prostu przemieniają się, automatycznie transformują się w radość. Idąc tą ścieżką, czując i widząc także swoje ograniczenia, bo ja przez wiele lat nosiłam w sobie bagaż tego, że na to życie wzięłam sobie trochę większe ciało, tak? I tak nie bardzo sobie z tym radziłam. I tak próbowałam się dostosowywać i dopasowywać, jak wiele osób, jak wiele kobiet. I sposobem na to, aby dokomunikować się, dogadać, polubić swoje ciało, jednym ze sposobów stał się właśnie taniec, bo taniec jest naturalnym wyrażaniem radości. I ty, Joanno, wiesz o tym także bardzo dobrze, bo też przecież jesteś roztańczona w jodze.
Tak, ja doskonale wiem, o czym mówisz, ponieważ ja bardzo długo nie tańczyłam. Owszem, na studiach na jakieś kursy tańca chodziłam, ale to nie było ze mnie, to było odtwarzanie, to było coś, co trudno nazwać tańcem, to był jakiś ruch. I tu się tak podzielę, nawiązując do tego, zauważyłam, że wśród wielu osób praktykujących jogę, osoby wybierają jogę, bo mają komendę, mają coś zrobić, a nie umieją odszukać w środku, w sobie ruchu, czyli wyrazić nawet pozycjami jogicznymi tych emocji, które się mogą gdzieś pojawić i żeby je uwolnić, żeby dać im przestrzeń. I to jest duży problem joginów, że po prostu nie potrafią tańczyć.
Tak.
Tak.
To prawda.
Ja odkryłam tak naprawdę dopiero jak weszłam na ścieżkę jogi, przez to, że u mnie w studio różne warsztaty są, były też warsztaty z tańca. No, zresztą nie będziemy o tym mówić, ale na jednych z tych warsztatach zauważyłam, że taniec może dawać radość i dawać wolność. Tak? I dopiero od tego momentu po prostu zrozumiałam, jak to jest mocne, silne narzędzie.
Dokładnie.
To tyle, nie przeszkadza.
Dokładnie. Ja bym to spuentowała takimi słowami, że taniec jest życiem, a życie jest tańcem. I jeśli my nauczymy się poruszać tanecznie w życiu, to wchodzimy w płynność, przestajemy się napinać Przestajemy, a jak się napinamy, wiemy, że ciało dużo gorzej funkcjonuje. Zaczynamy akceptować siebie, zaczynamy dopieszczać każdą część, bo zdajemy sobie sprawę, to, co było moim takim doświadczeniem <clears throat> warsztatowym i na przykład pięknym feedbackiem od jednej z takich już bardzo dojrzałych moich kursantek, lekarek, która mówi: Wiola, jak ja u ciebie tańczę, jak ja poruszam ramionami, to cały ten ciężar to ze mnie schodzi. Ja se tak tydzień u ciebie w wakacje potańczę i później na kilka miesięcy ja mam spokój, bo moje ciało jest w harmonii, jest zregenerowane. Taniec jest źródłem odmłodzenia. Są naturalne, to o czym mówiłam w poprzednich wywiadach, są naturalne możliwości, które mamy. Taniec, śpiew, rękodzieło, sztuka słowa to są te naturalne możliwości, które my nosimy, którymi zostałyśmy i zostaliśmy tak naprawdę obdarowani. I jeszcze jedno, żeby uprzedzić też trochę pytanie twoje. Ten warsztat jest i dla kobiet, i dla mężczyzn. Wszyscy mogą zatańczyć. To jest bardzo ważne. Ten taniec jest tańcem, który wypłynął z mojego doświadczania siebie i doświadczania także tantry. Pokażę tutaj moją dawną książkę, Mistykę Rozkoszy, jedyną tak naprawdę na rynku tantryczną książkę o harmonii energii między kobietą i mężczyzną w tantrze i w tao poradnikową. Ale wracając do tańca, taniec jest niezwykłą esencją. Ten taniec, łącząc elementy tańca brzucha, tak naprawdę pradawnego tańca bioder, który istnieje w każdej kulturze, z tantrą, czyli umiejętnością pracy z emocjami, wyrażaniem radości, zamienianiem tego naporu złośliwości, czy też jakiegoś takiego zamarcia w wewnętrznym chłodzie, w radość, spokój i transformację. To jest czysta tantra, to jest praca z uwalnianiem tego, czego chcemy się pozbyć w sposób bardzo łagodny, bardzo bezpieczny i bardzo zdrowy. To jest też możliwość taka, która też ludzie, pewnie sama zauważyłaś, tego się wstydzą, bo nieraz ludzie mówią, nie umiem tańczyć, nikt mnie nie nauczył, Albo <clears throat> ja już jestem za stara czy za stary, żeby to robić. Proszę Państwa, nic bardziej błędnego. Ten taniec jest tańcem, który jest w służbie i męskości, a zwłaszcza kobiecości, i tradycyjnie, nawiązując do korzeni tańca brzucha, tańczyły go kobiety dojrzalsze, czyli te, które miały co najmniej jedno dziecko, bo one miały świadomość do tego, do czego biodra służą, jak to jest, jak je rozkołyszemy, jak my jesteśmy w płynności. Moim doświadczeniem, tym, który przyszło do mnie jako do channelerki, bo o tym nie wspomniałam, a zajmuję się także przekazem channelingowym, maluję istoty opiekuńcze, maluję dusze. Pokażę tutaj na chwileczkę jeden z takich obrazów harmonii męskości i żeńskości. Tym doświadczeniem, moim doświadczeniem jest, czy na przykład jeszcze wejdę w słowo, portret duszy,
O, na siebie. Mhm.
bądź rysunek istoty opiekuńczej. To są rysunki, które powstają indywidualnie dla potrzeby osób, które chcą poznać swoją duszę, jej możliwości, umiejętności i przekaz, bądź swoje istoty opiekuńcze. I będąc na tej ścieżce bycia w przekazie z istotami wyższymi, a zwłaszcza z Izydą, która jest dla mnie bardzo, bardzo ważna i jest płomienna jak ten feniks za twoją głową, Joanna, który teraz pięknie widać, bo akurat siedzisz jak ze skrzydłami, <laughs> tak siedziałaś jak ze skrzydłami pięknymi, tak? A właśnie symbolizując to, co Izyda ma nad głową, czyli ten piękny sierp, symbol Wenus, nie księżyca, tylko Wenus. Ale idąc do puenty, bo jak Państwo pewnie zauważyli, mam tendencję do rozwijania wątków.
Tak.
<laughs> Moim drugim domem jest Egipt. Domem mojej duszy, domem takim, w którym miałam dużo dobrych żywotów. I tam właśnie dostałam od Izydy przekaz mistyczny dotyczący tańca życia. Dotyczący tego, że jeśli męskość i kobiecość mają się odrodzić i współpracować ze sobą, to potrzebują zatańczyć, uzdrawiając, rozwibrowując i podnosząc witalność własnego ciała poprzez radość, lekkość, uśmiech.
Poprzez wyrażanie emocji w sposób adekwatny też, albo płomienny, bo my możemy jako kobiety kłócić się płomiennie, ale to, co robiły nasze pramatki, to one tańczyły temu mężczyźnie równie płomiennie i on był zachwycony tym. Ja kiedy pierwszy raz byłam w Egipcie i spontanicznie włączył mi się właśnie taniec orientalny, bo tak się zwie ten taniec, to mężczyźni mówili do mnie: och, Egipcjanie, jak to dobrze, ty pewnie codziennie swojemu mężczyźnie tak tańczysz. I ja tak myślałam, Boże, jak on nie zna polskich kobiet. <laughs> Bo dla nich jest to normalne, że kobiecość wyraża się właśnie w ten sposób, że nie musi zrobić awantury, tylko temu zmęczonemu, zmarnowanemu, pracującemu na całą rodzinę, bo taka jest tam tradycja, tak? Ona wieczorem zatańczy płomiennie i on nie tylko będzie nasycony, nie tylko dostanie od niej tą energię życia, ale też ona już nie musi się z nim kłócić, bo on spojrzy i uśmiechnie się do niej i mówi: dobra, chcesz sobie coś kupić? Kup. Chcesz wyjść z koleżankami? Nie ma problemu. Chcesz jechać do mamy? Proszę bardzo. On będzie inny, bo ona wyrazi to w inny sposób. Ten taniec to także to, co jest istotne w naszym nowym świecie, w naszej nowej erze, czyli umiejętność rodzenia. Nasze łona mogą być magnetyczne, czyli mogą przyciągać to, co najlepsze, ale dopiero wtedy, kiedy zaakceptujemy siebie i <clears throat> dopiero kiedy podniesiemy energię, kiedy je rozgrzejemy. W tańcu robimy to znów, tu są zasady fizyczne. Rozgrzewamy, tak, robiąc prosty młynek, tak, rozgrzewasz energię na dole. Zaczyna wirować. Będą ćwiczenia podczas tego warsztatu, gdzie będę pokazywała, jak pięknie otwiera się przestrzeń serca, kiedy stajemy się magnetyczne i magnetyczni, kiedy przyciągamy to, co najlepsze. Zauważcie, że ten prastary taniec wirowy, który jest teraz, staje się w Polsce tak modny od kilku lat, on był kiedyś, tak znaczy, no, jeśli pojedziemy do krajów Orientu, pokazuje nam się derwiszy, którzy wirują godzinę albo i dłużej w tańcu wirowym. To pierwotnie jest taniec kobiecości.
To kobiety na skałach tańczyły dla harmonii własnej i dla harmonii ziemi. Mówi się w prastarych przekazach, że dopóki kobiety były matkami tego tańca wirowego, czyli doprowadzały do tak zwanego fizycznego zjawiska implozji, czyli ciągały, ukorzeniały się, wchłaniały energię od ziemi i wypuszczały ją na górze, robiąc taki przez siebie tubę energetyczną, tak? Przepompowywały, to nie było takiej możliwości, żeby jakikolwiek człowiek je zaatakował, żeby jakiekolwiek, nie wiem, psychopatyczne, chociaż to zdarza się ogromnie rzadko, zwierzę dzikie je zaatakowało, czy żeby do ziemi już w przekazie mistycznym zbliżyła się jakakolwiek obca cywilizacja, która zagrozi naszej planecie. Kobiety miały tę moc. I my, jako odważne dusze, przyszliśmy na ten czas, aby odrodzić to, co jest pierwotne. To, co w tantrze powiedziane jest prostymi słowami, że kiedy zespolimy swój pierwiastek męski i żeński, zestroimy go, czyli doprowadzimy do odrodzenia tej wewnętrznej kobiety i mężczyzny i uhonorowania wewnętrznego dziecka, to wtedy i nasze relacje, i nasze rodziny, i wszyscy inni zaczną być szczęśliwi, bo my jesteśmy w harmonii, bo my uwielbiamy tę harmonię, bo my, <clears throat> przepraszam, niesiemy tę błogość, czyli tę spontaniczną radość. To jest ogromny dar.
Tak, to jest cudowne w ogóle odkryć się w tańcu i ja myślę, że no, tego tańca będzie troszeczkę na konwencie. Będziecie mieli możliwość zobaczenia różnych form tańca, co nie zmienia sprawy, że każdy prowadzi do tego samego, także tu trzeba znaleźć swoją ścieżkę. Tu jeden może iść w taniec bardziej poprzez sprawy duchowe, drugi bardziej poprzez sprawy ruchowe, co nie zmienia, że cel mamy ten sam. Ten sam osiągamy po prostu w sobie właśnie tą harmonię, tą spójność ze wszechświatem. No mówiłaś o tym zaciąganiu energii z ziemi, przekazywania i znowu mi się przypomniał nasz wspaniały nauczyciel <laughs> Lucis, który jako pierwszy w ogóle mi pokazał też to ćwiczenie i wiele lat temu przyjeżdżał do nas na warsztaty do Poznania, robił je.
Cudowny nauczyciel, który dał cudowną podstawę i mnie, i tak jak mówiłaś tobie, żeby dalej się rozwijać, poszukiwać. Nie trzeba iść ścieżką swojego nauczyciela, ale każdego nauczyciela należy szanować za to, co nam dał. Także mam nadzieję, że wy jak przyjedziecie na konwent, to każdego ze swoich prelegentów, na którego warsztat pójdziecie, również będziecie szanować, nawet jakby wam się warsztat nie podobał, za to, co wam wniósł nowego, inne spojrzenie na swój rozwój i swoją drogę.
Dokładnie. Ja to tak, no.
Ślicznie, ślicznie dziękuję za ten wywiad. No i już za parę dni się widzimy. Serdecznie Was zapraszamy. Jeszcze są miejsca. Jeżeli ten wywiad Was nie zachęcił do tańca, to ja już nie wiem, co Was może <laughs> zachęcić. Posłuchajcie innych.
Ja czuję, że ci, którzy mają potrzebę, to tylko proszę Was o to, idźcie za głosem swojej duszy. Ja sama o tym wiem przez lata doświadczeń na różnych warsztatach prowadzonych i tam, gdzie się uczyłam i uczę nadal, że czasami przychodzimy po kilka słów, które są w stanie zasiać coś nowego w naszym życiu. A to, kiedy stajemy się siewczyniami pięknego, rodzącymi światło, rodzącymi życia, czy kiedy mężczyzna staje się siewcą dobra, to jest nam potrzebne, bo potrzebna jest nam świadomość przemiany. My już jej nie unikniemy, bo my cały czas w niej <laughs> jesteśmy. Widzimy, co się dzieje z planetą, z klimatem, budzące się wulkany, zjawiska meteorologiczne, których nie było. My tego doświadczamy. Więc zachęcam, przybądźcie i szukajcie tej prawdy. Czasem trzeba wejść na 30 różnych warsztatów i znaleźć ten kawałek dla siebie, a czasami przychodzimy od razu i mówimy: wow, to jest moje, tak? I każda z tych ścieżek jest ważna, bo jest indywidualnym wyborem. I jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, zachęcam i zapraszam. Zapraszam także na koniec do uczestnictwa w tym moim warsztacie Taniec Życia, aby zatańczyć ze sobą, aby wzbudzić lekkość i radość o 16:00 w sobotę na sali dużej, ale także zapraszam na kolejny warsztat, o którym już tutaj nie wspomnimy, żeby nie przegadać <laughs> tego wywiadu i tego wspólnego spotkania, na warsztat, który dotyczy alchemii wewnętrznej, czyli podróży duszy, na którym będę opowiadała o tym, jak dusza podróżuje przez wcielenia i jak to jest ważne, żeby się nie zgubić, żeby zniwelować te karmiczne połączenia i żyć w swojej harmonii i prawdzie. To wszystko się teraz zadziewa i mam wielką przyjemność wspierać
Oj.
właśnie w takich podróżach. Zapraszam raz jeszcze i z serca dziękuję.
Dziękuję. Zapraszamy. Ślicznie dziękuję za wywiad i do zobaczenia już niedługo.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Pa.